Witam wszystkich. Zapraszam dziś na drugą część mojego filmu o Turcji, do wyjątkowego miasteczka Kemer. Znajduje się tutaj jedna z najpiękniejszych plaż, która nazywa się Moonlight Beach. Zjemy także bardzo dobrego kebaba i odwiedzimy meczet. Serdecznie zapraszam na film.
Tutaj przed wejściem do meczetu kobiety muszą zakryć włosy i wtedy mogą wejść. I przed wejściem musimy zdjąć buty. Pierwszy raz jestem w meczecie. Będąc w Turcji, pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy. Kierowcy tutaj rzadko zatrzymają, zatrzymują się przed pasami. Lepiej zawsze stanąć, poczekać, niech przejadą i dopiero wchodzić na pasy. Jest to jedna z najważniejszych rzeczy tutaj. W Kemerze najlepszy kebab nazywa się Pasza Kebab. Namiary na to miejsce wrzucę Wam w linku pod filmem. Wchodzisz do kebabu, panowie są bardzo uprzejmi, od razu pytają się ciebie, które miejsce chcesz zająć. Siadasz przy stole i dostajesz całą rozpiskę. Jest tutaj po angielsku i po rosyjsku. Jeśli chcecie zjeść łagodnego kebaba, mówimy lutfen, lutfen znaczy proszę, azideil, azideil. Lub można powiedzieć urfa kebab, urfa kebab. Najpierw dostajemy przystawki i chleb. Rekomenduję Wam tą restaurację. Obsługa tu jest fantastyczna. We wszystkim Tobie pomogą. Oczywiście nie mogło się obyć bez ajranu. Ich takiego narodowego jogurtu. Lokal jest bardzo ładnie wystrojony. Posiada klimatyzację. Ludzie są tu bardzo uprzejmi, pomagają, wszystko mówią i o wszystkim, wszystkim Tobie pomogą.
Obsługa tutaj mówi po angielsku i po rosyjsku. Prawdziwy turecki kebab. I próbujemy, a później powiem, jakie wrażenia.
To nawet sir.
No jak na razie jestem w szoku. Zupełnie inny niż w Polsce. Czuć smak prawdziwego mięsa. Dodatkowo mamy ryż i trochę pity, którą możemy zjeść. Rewelacja. Już na samym początku czuję prawdziwe mięso. Jestem pod wrażeniem. Rekomenduję Pasza Kebab. Aż nie mogłem dojeść wszystkiego, zaraz się jeszcze tym zajmę. Czuć prawdziwy smak mięsa. Namiary na to miejsce wrzucę Wam pod opisem filmu. Powiem Wam, że jak widzę takie szczyty, to od razu wiecie, co mi przychodzi do głowy. Jednak tu jest trochę za gorąco. No wybierać się tam gdzieś w góry, jeszcze tam praktycznie nie ma żadnych szlaków, to trochę tak na dziko chodzić, to raczej nie będę ryzykować. I tak od kebaba teraz mamy kawałek na plażę. Trzeba się przejść gdzieś tak z dziesięć piętnaście minut, żeby zobaczyć jedną z najładniejszych plaż tutaj. Nazywa się Moonlight Beach. Oczywiście namiary także wrzucę Wam w Google Maps. Zawsze można tu kogoś zapytać. Ja na przykład tak często nie korzystam z internetu. Wolę kogoś zapytać. Można zawsze poćwiczyć wtedy język angielski lub język rosyjski. Zawsze możesz zrobić też tak, że odpalasz samą nawigację w telefonie, nie musisz włączać internetu i wtedy po nawigacji patrzysz sobie, w którym miejscu jesteś. Jeśli chcemy, możemy sobie wynająć takie łóżeczko. Koszt tego to czterdzieści euro, ale możemy tu być w kilka osób. Na przykład trzy cztery osoby po czterdzieści euro, no to już nam wychodzi dziesięć euro za osobę i mamy łóżeczko na plaży z parasolem. Nawet jak nie jesteśmy z tego hotelu. Popatrzcie, jaka klimatyczna zatoczka z łódkami. A woda tutaj ma przepiękny zielony kolor. Warto tutaj obok plaży zrobić sobie wycieczkę deptakiem obok łódek.
Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, nie zapomnij zasubskrybować kanału i zostawić łapkę w górę.
I tak wygląda wnętrze tutaj tej klimatycznej restauracji. Serwują różnego rodzaju alkohole, jest też Coca-Cola, inne napoje. I możemy delektować się fajnym widokiem na lewą i prawą stronę. Widzę, że tam dalej jest droga i można iść deptakiem, kto chce, przejść się jeszcze dalej. Już się poinformowałem, można przejść się dalej, jednak później trzeba zawrócić, ale mamy ładny widok na całą okolicę. I oczywiście klimatycznie widać góry w chmurach. Tutaj w Kemer jak wszędzie mamy masę różnych restauracji, straganów. Praktycznie można kupić wszystko. Napisy mamy zarówno po angielsku, jak i po rosyjsku.
Powiem tak na koniec. Jest to wyjątkowe miasteczko w rejonie Antalii, które warto odwiedzić. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.